Cienie afery, tlenu w żyłach śmierć
Siemaneczko! Dzisiaj na martwego 120 sobie takie dzimbimki kupiłem.
z genów ziomuś nie jest zabiera, nie wiesz kiedy.
Zobaczymy, jak to teraz, ile to daje do skilla, nie?
Pod poziomem gleby. Wciąż się kochają, choć się zobaczą niestety. Wspomnienie błyszczy w sercach niejednej kobiety. Samotność to chyba mój najgorszy wróg, bo nawet gdy nie jestem sam, to czuję ją znów. Nikt tu nie rozumie słów, melodii zranionych dusz. Chciałbym wiele razy zmienić ten chód, biegnę bez celu. Nigdy cię chyba nie było, ciebie nigdy nie widziałem. Nigdy nawet nie myślałem tyle o tym, bo nie chciałem. Nigdy już się nie chcę poznać, nigdy nie chcę widzieć cię. Nigdy nie byłeś mi ojcem, nie interesujesz mnie. Jeśli dane jest ci mordo mieć syna albo córkę, to wychowaj go z szacunkiem, a jej nie traktuj jak kurwę. Wiem, to bardzo smutne, jeśli przez rodziców cierpią dzieci traktowane jak śmieci. W patologicznej
Póki co się trochę uczę na tych paskach, ale
Nie macie nowych dresów, nie macie cashu, synowie marginesu. Wszystko może się odwrócić, zwątpić nie możesz nigdy.
szyja do góry, jedziemy, dyśka.
Bóg i modlitwy. Chyba mój najgorszy wróg, bo nawet gdy nie jestem sam, to czuję ją znów. Nikt tu nie rozumie słów, melodii zranionych dusz. Chciałbym wiele razy zmienić ten chód, biegnę bez celu. Ziom rzuciła cię kobieta, to nie koniec, więc nie pęka. Jeśli nie ta, to następna, nie alkohol, tania feta. Seta buta i rakieta, jak kajdanka, która pęta. Tak ten ziomek sam na celi, pięć zaciska, nie wiem, nie wiem. Droga piękna, wiesz, że może zbyt długo jak może zamalować tobie Boże, skoro sam chodzę na drodze. Sprawy odkładam na potem, a z kłopotem jak z banknotem bez sesji mi żyć się nie da, więc samotnik bierze zwrotę. Samotność to chyba mój najgorszy wróg, bo nawet gdy nie jestem sam, to czuję ją znów. Nikt tu nie rozumie słów, melodii zranionych dusz. Chciałbym wiele razy zmienić ten chód, biegnę bez celu. Samotność to chyba mój najgorszy wróg, bo nawet gdy nie jestem sam, to czuję ją znów. Nikt tu nie rozumie słów, melodii zranionych dusz. Chciałbym wiele razy zmienić ten chód, biegnę bez celu. Biegnę bez celu. Chyba mój najgorszy wróg, bo nawet gdy nie jestem sam, to czuję ją znów. Nikt tu nie rozumie słów, melodii zranionych dusz. Chciałbym wiele razy zmienić ten chód, biegnę bez celu.
No jest jakby lekki progres, 120 już jest fajnie.
Nawet gdy nie jestem Nikt tu nie rozumie słów, dusz.
Co z tymi paskami? Powiem szczerze, całkiem fajnie. Myślę, że zaprogresuję z niedługo. 130, 140 będzie szło może. Tak więc do treningów. Nygusy. No i dzieciaki też weźcie się, bo dzisiaj wasz dzień, nie? A ja dzisiaj świętuję ogólnie 2 lata, jak nie palę papierosów. Jestem z tego kurwa w chuj dumny, nie?
Świeża przez cały dzień z cienką i oddychającą wkładką.
I jeżeli macie nałogi, pamiętajcie, trzeba z tym walczyć do upadłego.
Przez cały czas, każdego dnia.
Na razie, siemaneczko, do następnego filmu.